If only, only I, if only I could.
Siemaneczko, yo yo, jestem Pec i dzisiaj sobie nagramy case opening z gry Counter-Strike Global Offensive. Mam tu jakieś chujowe skiny, te dobre przejebałem, okej, mam jakieś tam tu skrzynki. Pamiętajcie, co nowe to nie zawsze dobre. Nie zawsze dobre, takie powiedzonko. Co nowe to nie zawsze dobre, to znaczy jak case Chroma trójek by się nie wiem czy opłacił, ale wolę stary sobie potwierać. Może sobie kupię ten kluczyk. To jest taki opening malutki za 10 euro. Dobra. Go! Please, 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 please. Please, kurwa, please. Ale gówno. Ale gówno. Nie. To nawet nie ma o czym mówić. Coś nie jest z tym, nie jest... Chory jest z tym jakiś, czy co? Dobra. Go! O, proszę, proszę. Proszę coś fajnego. Nie. Serio. Serio, serio. La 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 la. La la. Go, please, dajesz Gaben. O, był czerwony! Gaben, dajesz, Gaben! Jakie gówno, no co jest? Co jest? Gaben. Gaben, proszę. Jakieś gówienka mi dajesz. Ostatni kluczyk. Ostatnia skrzynka openingu. Proszę cię, mam nadzieję, że kosę dasz, Gaben. Proszę, ostatnia skrzynka. Proszę. Proszę, dajesz. Fuck. Nie. Nie no, to jest skandal. Skandal. Dobra, był z wami Pec. Nie zostaw like oraz suba na pocieszenie za ten chujowy opening. No to na razie.